Spójrz, masz nowe trofeum. Wiedziałem, że ci się uda. Wszystkie łapy na pokład. Pieski, czekają na nas misje ratunkowe. Trofea. Tutaj możesz obejrzeć swoje trofea. Możesz zobaczyć, które trofea zostały zdobyte i dowiedzieć się, jak odblokować pozostałe. To trofeum zostało zdobyte za ukończenie jednej misji ratunkowej. To trofeum zostało zdobyte za znalezienie złotego odcisku łapy. To trofeum zostało zdobyte za znalezienie 5 złotych odcisków łapy podczas jednej misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie brązowej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie srebrnej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie złotej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie platynowej psiej przekąski podczas dowolnej misji ratunkowej. To trofeum zostało zdobyte za ukończenie jednej misji ratunkowej. Witaj z powrotem w bazie. Użyjmy komputera, aby przejrzeć dostępne misje. Pieski, mamy nową misję. Uratuj owce. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję i naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór. Uratuj kaczki. Uratuj owce. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Dostaliśmy wiadomość od farmera Ala, że jego owce utknęły. Stary most się zawalił i teraz nie mogą wrócić do domu. Sky musi się wznieść w powietrze i odnaleźć owce. Rocky musi naprawić ten most, aby owce mogły bezpiecznie wrócić do domu. Potem Chase może użyć swojej syreny, by przegonić je z drogi. Marshall może użyć swojej drabiny, aby pomóc Rockiemu dotrzeć do mostu. Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji!
Sky. Rocky. Chase. Marshall. Sky. Owce są na drodze niedaleko farmy. Pomóż Sky wznieść się w powietrze i je zobaczyć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Pomóż Sky wznieść się w powietrze, używając jej plecaka. Aby użyć plecaka Sky do wzniesienia się w powietrze, naciśnij przycisk kwadrat. Zbierz wszystkie psie... Spektakularnie! Udało ci się! Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Dalej, pieski! Musimy odnaleźć owce i pomóc im dostać się do domu. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć.
Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Spróbuj ponownie. Tak jest! Zobacz, jaki wiatr! Sky może skoczyć i zacząć szybować. Aktywuj plecak Sky, by zacząć szybować, naciskając przycisk kółko. Pomóż Sky, ona musi polecieć! Użyj lewego drążka, by poruszać Sky w powietrzu. Pomóż Sky lecieć na wietrze, ale uważaj na ptaki i burzowe chmury. Perfekcyjnie! Wspaniale! Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Udało ci się! Zebrano kolejne psie przekąski. Użyj lewego drążka, by poruszać Sky w powietrzu. Dobra robota! Dobrze! Sky udało się odnaleźć owce. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Sky znalazła owce. Teraz Chase musi pomóc przegonić je z drogi. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Sky udało się znaleźć owce, a Chase przegonił je z drogi. Teraz czas na Rockiego. Pomóż mu naprawić most, aby owce mogły wrócić do domu. Rocky! Jeszcze trochę i nam się uda.
Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej Musimy dostać się na górę! Rocky może z tych odpadów zbudować drabinę. Naciśnij przycisk kwadrat, aby pomóc Rockiemu wykorzystać odpady. Rocky zbudował drabinę. Teraz możemy kontynuować. Aby pomóc Rockiemu wejść po drabinie, użyj lewego drążka. Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Idź tą ścieżką, aby dotrzeć do mostu. Wtedy Rocky będzie mógł go... Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale!
Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Zebrano kolejne psie przekąski. Złoty odcisk łapy. Masz go! Rocky tak wysoko nie podskoczy. Marshall może mu pomóc, używając swojej drabiny. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Rocky może użyć odpadów budowlanych, by zrobić nowe części mostu. Aby pomóc Rockiemu zrobić nowe części mostu z odpadów budowlanych, naciśnij przycisk kółko. Tak jest! Pomóż Rockiemu przenieść części mostu na właściwe miejsce. Użyj, aby umieścić część tam, gdzie według ciebie powinna się znaleźć, naciśnij przycisk krzyżyk. Udało ci się! Wspaniale! Dzięki tobie części trafiły na miejsce i Rocky naprawił most. Teraz owce mogą wrócić do domu. Świetna robota! Wszystkie elementy trafiły na miejsce, a Rocky naprawił most. Teraz szczęśliwe owce mogą wrócić do domu. Dobra robota, psi patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.